Wyciszenie stanu zapalnego w odcinku lędźwiowo-krzyżowym. Pozycja wyjściowa. Połóż się na plecach. Zaleca się wykonywać ćwiczenie na karimacie. Zegnij nogi w kolanach, tak aby całą powierzchnią stóp dotykać podłoża. Złącz nogi ze sobą. Wykonuj delikatne rotacje w lewą i prawą stronę. Postaraj się nie przekraczać kąta 45 stopni. Pamiętaj, że to nie jest ćwiczenie rozciągające. Zbyt duża rotacja może sprowokować większy ból. Wykonuj ćwiczenie w spokojnym tempie. Jeśli w trakcie lub po ćwiczeniu odczuwasz ból lub dyskomfort, może to oznaczać, że ćwiczenie zostało wykonane w zbyt dużym zakresie ruchu lub w za szybkim tempie. Skonsultuj się w takiej sytuacji z fizjoterapeutą. Ćwiczenie należy wykonywać 3 razy dziennie przez około 5 minut.